Kościół jest. Tutaj kaplica. Mały. Jakieś działki czy coś. Jakaś ruina. Jakaś fabryka. Wszystko do wynajęcia. Jakieś opustoszałe zakłady. Ładny pałac. Mam jakiś stadion. Jakiś ośrodek sportowy. Ze stadionem. Rzeka Bzura, jaka wąska. W Łowiczu już jest bardzo szeroka. Pełno śmieci. Zaśmiecona strasznie. Duże brzegu. Jest. Takie centrum tu jest. Ciekawa architektura drewniana. Dużo starych domów. Jeden z ładniejszych budynków w Ozorkowie. Co to jest, jakiś dom kultury, czy co to jest? Jakiś ładny rzeźny mural. Kościół. Mamy rynek w Ozorkowie. Kościół. Strażacy. Skręcą tutaj. Chyba zawodowa straż ozorkowa. Bo nie było anotacji, że to jest O S P. Też jest epaka, jak u nas na Krakowskiej. Kościół.
Zobaczymy jakiś lokal, może coś będzie. Biuro poselskie Marka Matuszewskiego, PiS. Jeszcze widziałem centralną część rynku. Jakiś ozdoby. Choinka. Wiecie, to jest braciom i siostrą parafia Ozorków. To jest komisariat policji w Ozorkowie. Jest poczta. Jakiś deptak tu jest. To jest Niedługo Tesco, to jest Netto. Wkomponowana stacja trafo. Rozdzielnia elektryczna. I deptak mamy. Idziemy się do placyku tutaj. Rondo takie. Stulecie odzyskania niepodległości. To jest rondo, mam takie. Jest otwarte, czy jest Kościół ewangelicko-augsburski. I pod wezwaniem dwunastu apostołów Jezusa Chrystusa w Ozorkowie. Tramwajowe. Bzura kanał jakiś uchodzi. Wał. Chyba wał jeszcze nie przypomina nowy most. Rondo Paderewskiego. A to takie od ludzi jest. Słup trakcyjny jakiś widzę. Coś tutaj było. Bardziej bym powiedział, że to tramwaj jest. Dawny. Tam typowo takie tramwajowe słupy. Tak. Tylko w rozsypce. Nieczynna linia tramwajowa. Jakiś placyk tutaj się znajduje. Resztki tramwaju. Barierka zabezpieczająca. Ktoś nie wtargnął torowisko. To osiedla. Tutaj.